Zapraszam Cię na modlitwę o napełnienie Duchem Świętym. Więcej informacji znajdziesz w linku pod tym nagraniem. Dlaczego potrzebujemy prosić Ducha Świętego, aby odnowił swoje działanie w nas? Pozwól, że podzielę się trzema historiami z mojego życia. Kiedy miałem 15 lat, zacząłem odczuwać wielką pustkę w moim życiu. Takie, że życie nie ma sensu i to z roku na rok narastało, aż w wieku 18 lat byłem już bliski tego, żeby popełnić samobójstwo. I wtedy przyszło mi do głowy, że może Bóg ma odpowiedź na tą moją pustkę w życiu. Ja próbowałem wielu rzeczy i nic tej pustki nie zaspokajało. Moje widzenie Boga w tamtym okresie było takie, że Bóg jest, istnieje, ale że jest sprawiedliwym sędzią. Sprawiedliwym, czyli nie mściwym, tylko takim, który jak robisz dobrze, to nic nie mówi, no bo przecież sędzia nie wzywa cię do sądu, kiedy robisz coś dobrze, ale kiedy robisz coś źle, karze cię proporcjonalnie do twojej winy. Takie było moje widzenie Boga w tamtym czasie. Ale jak to mówią, tonący brzytwy się chwyta, więc zacząłem dzień w dzień wołać: Boże, zmień coś w moim życiu, zmień coś w moim życiu. Nie wiedziałem co, ale wołałem. Mniej więcej po 3 miesiącach któregoś dnia klęknąłem do modlitwy i zanim zdążyłem cokolwiek powiedzieć, doświadczyłem tego, że Bóg jest moim Ojcem w znaczeniu Stwórcą, który mnie kocha. Gdybym miał jakoś opisać, przybliżyć to doświadczenie, to jest takie doświadczenie, jak kiedy jesteś blisko osoby, która cię kocha, tylko razy milion, razy nieskończoność potężniejsze. Od tamtego doświadczenia minęło już 34 lata. Więc to wystarczający czas, żeby zweryfikować, co się wtedy stało. Nigdy od tamtej pory już nie czułem, że moje życie nie ma sensu. Czy wszystko było łatwe, lekkie i przyjemne? Nie, oczywiście, że nie. Były trudne chwile, były ciężkie, ale były też radosne i wspaniałe, jak to w życiu. Jednak fundamentem mojego życia stało się to doświadczenie, a tak naprawdę to, co stało się skutkiem tego doświadczenia, czyli nawiązanie relacji takiej osobistej z Bogiem. I o tym właśnie mówi list do Rzymian w 8 rozdziale, w 14 i 15 wierszu. Albowiem wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Bożymi. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, aby się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać Abba, Ojcze. Sam Duch wspiera swym świadectwem naszego ducha, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Czyli mówiąc prościej to, co napisał Paweł Apostoł, Duch Święty, kiedy przychodzi, zmienia naszą relację do Boga. Daje nam to doświadczenie, że Bóg jest kochającym Ojcem. Abba to nie znaczy tylko tato czy ojcze. Abba to znaczy tatusiu, a dosłownie mój tatusiu.
Więc Duch Święty przychodzi, żeby dać nam bliskość i doświadczenie Boga. Kilka miesięcy po tym doświadczeniu Boga zrodziło się we mnie pragnienie, Bóg je zrodził, wtedy jeszcze tego nie wiedziałem, żeby Duch Święty działał w moim życiu. Nie za bardzo wiedziałem, kim jest Duch Święty, ale takie pragnienie było. Pamiętam, że kiedy wołałem do Boga, żeby Duch Święty działał w moim życiu, to nikt mnie tego nie uczył. Podnosiłem ręce do góry i wołałem. Po jakimś czasie zapytałem mojego kolegę, o którym wiedziałem, że jest takim wierzącym człowiekiem, czy on spotyka się na modlitwie z jakimiś ludźmi wierzącymi, bo też miałem takie pragnienie. I on powiedział tak i zaprosił mnie do grupy charyzmatycznej, gdzie ludzie właśnie wzywali Ducha Świętego, gdzie doświadczali Jego darów, modlili się językami, których się nigdy nie uczyli, prorokowali, modlili się za chorych, a ci zostali uzdrowieni, modlili się za ludzi zniewolonych, a oni zostali uwolnieni. I kiedy przychodziłem na te spotkania, pomyślałem sobie, jak bardzo chciałbym mieć dar języków, tą zdolność do modlenia się w języku, którego się nigdy nie uczyłem. Bo są takie sytuacje w moim życiu, kiedy mogę podziękować, przeprosić, poprosić Boga i dalej nie wiem, co mówić. A dar języków sprawiałby, że mógłbym być z Bogiem, spędzać czas na modlitwie. Kolejna rzecz, o której myślałem, są takie sytuacje, kiedy naprawdę nie wiem, o co się modlić. I wtedy mogę wołać do Boga, modląc się, korzystając z daru języków. Są takie chwile, kiedy brakuje mi słów na uwielbienie. I też wtedy mógłbym korzystać z daru języków. I zacząłem do Boga wołać. Wołałem długi czas. Myślę, że to było 3-4 miesiące takiego intensywnego wołania do Boga. Aż któregoś dnia, pamiętam to wieczorem, modliłem się, mówiłem, Boże, tak bardzo chciałbym mieć ten dar języków, on by tak ubogacił moje życie modlitewne. I wtedy przyszła mi do głowy myśl, to zacznij modlić się w językach. No i ja wtedy na tą myśl odpowiedziałem, modliłem się w myślach swoich, nie mówiłem tych słów na głos. Boże, gdybym miał dar języków, to mógłbym zacząć, ale jak nie mam, no to jak mam się modlić w językach? Przyszła druga myśl. Otwórz usta. Otworzyłem usta, żeby coś powiedzieć do Boga i modliłem się językami. Od tego doświadczenia minęło już 31 lat. Dzisiaj nie wyobrażam sobie mojego życia modlitwy bez daru języków. I o tym też mówi list do Rzymian w 8 rozdziale, w 26 i 27 wierszu. Podobnie także Duch przychodzi z pomocą naszej słabości. Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Ten zaś, który przenika serca, zna zamiar ducha, wie, że przyczynia się za świętymi zgodnie z wolą Bożą. I kolejny fragment, którym chcę powiedzieć, trzecia rzecz, o którą będziemy modlić się w czasie tego spotkania, czyli Duch Święty przychodzi, żeby dać nam doświadczenie bliskości Boga. Duch Święty przychodzi, żeby dać nam dar języków, żebyśmy mogli modlić się do Boga słowami, które On sam chce być proszony czy uwielbiany. Ale też część z nas przeżywa różnego rodzaju dolegliwości fizyczne, potrzebuje być uwolnionym z czegoś albo ma emocjonalne czy mentalne problemy.
I Duch Święty może przyjść, żeby to uzdrowić. Pamiętam, jak moja żona była w ciąży z naszym pierwszym dzieckiem. Poszliśmy na USG i lekarz miał nam pokazać dziecko, pokazuje tutaj główka, tu rączki i nagle na jeden punkt najeżdża i oddala, najeżdża i oddala. I w pewnym momencie mówi do nas tak: wiecie Państwo, no niestety, wasz syn nie ma przegrody w sercu, zaraz po urodzeniu będzie musiał mieć wszczepiony tutaj rozrusznik serca. I zaczyna nam opowiadać, co nas czeka i mówi, ale proszę się nie niepokoić, medycyna poszła dużo do przodu, więc dziecko będzie żyło. Wyszliśmy załamani. I wtedy spotkaliśmy się z naszym znajomym, który jest pastorem, i on powiedział tak: słuchajcie, jeżeli chcecie, mogę się pomodlić. Położył ręce na Bożenie, mojej żonie, i powiedział: Duchu Święty, stwórz to, co nie jest stworzone. Pamiętam takie poczucie ogromnej Bożej mocy. Poszliśmy tydzień później i lekarz przebadał naszego syna i powiedział: to niemożliwe. Przegroda jest w sercu. Wasz syn jest całkowicie zdrowy. Dzisiaj nasz syn ma 14 lat i jest w pełni zdrowy. I o tym też mówi list do Rzymian w 8 rozdziale, w 11 wierszu. A jeżeli mieszka w was duch tego, który Jezusa wskrzesił z martwych, to ten, co wskrzesił Chrystusa z martwych, przywróci do życia wasze śmiertelne ciała mocą mieszkającego w was swego ducha. Tu jest powiedziane o tym, że kiedy Jezus był martwy w grobie, Bóg Ojciec tchnął swojego ducha, który ożywił ciało Jezusa. I tak samo Duch Święty zstąpił wtedy, kiedy ten nasz znajomy modlił się, kiedy powiedział: Duchu Święty, stwórz w imieniu Jezusa to, co nie jest stworzone. I Duch Święty przybył. I to doświadczenie mocy, które mieliśmy, On uzdrowił naszego syna. Zapraszam Cię więc na modlitwę o napełnienie Duchem Świętym. Więcej informacji w linku pod nagraniem. A teraz pomodlę się. Duchu Święty, kiedy Ty przychodzisz, zmieniasz naszą relację do Boga. Bóg staje się bliski, kochający, taki, jakim przedstawia Go Biblia. Duchu Święty, kiedy Ty przychodzisz, ubogacasz nasze życie modlitewne i sprawiasz, że modlimy się w sposób, który podoba się Bogu i który jest przez Niego inspirowany. Duchu Święty, przyjdź do mnie, do moich braci i sióstr, którzy słuchają tego nagrania. Wypełnij nas Twoją obecnością, aby Bóg stał się bliski i kochający, a nasza modlitwa ubogacona przez Ciebie. I Duchu Święty, przyjdź do tych, którzy potrzebują uzdrowienia fizycznego, emocjonalnego, mentalnego. Duchu Święty, przyjdź do tych, którzy potrzebują uwolnienia. Duchu Święty, przyjdź do tych, którzy potrzebują uzdrowienia. Duchu Święty, przyjdź i działaj w naszym życiu. Amen.